Realme dwanaście Pro Plus. Na pudełku mamy peryskopową kamerę I M X osiemset dziewięćdziesiąt od Sony, bardzo dobra kamera. Snapdragon siedem S generacji drugiej pięć G, chipset sto dwadzieścia herców. Satisfaction. Double satisfaction. Make it real. Wow. O. Ach. W niebieskim i złocie wygląda przepięknie. Dodatkowe akcesoria to ładowarka sześćdziesiąt siedem watów U S B typu A i przewód zasilający U S B typu A do C. Czy będzie pokrowiec w zestawie? Tada! Urządzenie do simki, dużo papierków, no i oczywiście pokrowiec. Pokrowiec, który wygląda nieźle. Przeźroczysty. Czyli w zestawie mamy wszystko. Niczego więcej nie musisz kupować. Realme, mnie się to podoba. Piękne kamery. Ta skórka jest bardzo przyjemna. Czy dobrze trzyma się w ręku? Wspaniale trzyma się w ręku. Rewelacyjnie. Z prawej strony mamy przycisk zasilający, podgłaszanie, ściszanie. Mikrofony i irda. Przynajmniej takie mam wrażenie, ale wygląda bardziej jak mikrofon. Z lewej strony nie ma nic, a u dołu głośniki U S B typu C, mikrofon i SIM card tray, czyli tacka na simkę. Czy pokrowiec będzie ładnie chronił nam telefon? No, ciasno wchodzi. Definitywnie chroni kamerę, jak widzimy, tutaj jest nad kamerą pięknie. Bardzo dobrze trzyma się w dłoni. O, jest taki trzymający się mocno. No i oczywiście ekran na rogach będzie definitywnie nam chronił. Proszę bardzo. Na rogach definitywnie będzie chronił, z boku nie. Czyli góra, dół i rogi. No okej. Włączmy i zobaczmy, co w trawie piszczy. Jest folia zamontowana? Jest folia na wyświetlaczu. Od razu zainstalujemy aktualizację dla kamery, foto, systemu i tak dalej. Oczywiście musi być najnowsze.
Piękny ekran, sto dwadzieścia herców, ale to jest płynne. I nic nie przycina. I to mi się podoba. Pamiętacie, jak w innych przycinało? A tutaj jest płynniutko. No i o to mi chodziło, żeby to było płynne i wspaniałe. A tak wspaniałe, że wchodzimy w settings, ustawienia, wchodzimy w Mobile Network i widzimy V L T E, Wi-Fi Calling i pięć G. A do tego Connectivity, V P N, N F C, Personal Hotspot, Android Auto. A do tego About the Device i tutaj mamy wszystkie informacje, czyli jest to wersja pięćset dwanaście, Snapdragon siedem generacji drugiej. To przetestujemy. pięć tysięcy miliamperogodzin, sześć siedem ekran, dwanaście giga ramu, które może być rozbudowane o kolejne dwanaście, no i kamery. No właśnie, ale jak się spisują te kamery? Bo według artykułów, które widziałem w internecie, jest to flagowa sytuacja. Jak flagowa, o, można byłoby tak powiedzieć. Tryb nocny, tryb uliczny, można byłoby powiedzieć. Street, no to uliczny. Tryb wideo, i tu mamy cztery K trzydzieści, nie ma cztery K sześćdziesiąt, a szeroki kąt tylko w Full H D trzydzieści, no to to nie jest jak we flagowcu. A w Full H D sześćdziesiąt? Nawet Full H D sześćdziesiąt nie obsługuje szerokokątu. To ta szerokokątna obiektyw to hashtag, y, bieda, można było powiedzieć. A przedni? Tylko Full H D trzydzieści, nie ma nawet sześćdziesięciu, nie ma. To to nie jest tak jak we flagowcu. <laughs> Nie jest. Jest autofokus? Brak. Z przodu. O, z tyłu oczywiście jest, no ciężko, żeby nie był, prawda? Mamy dodatkowe funkcje. Watermark, lever, mirror, shooting, auto, focus, high. Ok. Szeroki kąt. Ten szeroki kąt jest bardzo szeroki, muszę powiedzieć. I zoom. Czy będzie mocne telefoto? sześć. Ok, powyżej dwudziestu to już jest cyfrowy zoom. To nie jest optyczny. Tak do dwudziestu, może nawet troszkę mniej. Ok. Przypomina mi się w Oppo podobnym, podobne było. Portret i tutaj zrobiłem portretówkę. Jest już tutaj słabe dość oświetlenie. Mm, tak sobie poradził. Tak średnio można powiedzieć. Tak średnio. Dual video. W porządku. Co my tu jeszcze mamy? High res, Pro, Movie, grupowe wideo i Time Shift. Ale zobaczmy sobie kilka zdjęć przykładowych. No udało mi się kilka zrobić. Już tak było trochę ciemno, ale sprawdźmy to.
Przednia kamera w cztery K trzydzieści możesz zrobić zooma, jeśli byś tego pragnął. To był ten zoom. Szeroki obiektyw Full H D. Można przechodzić między obiektywami. Makro.
A żeby nagrywać w cztery K, musimy wyłączyć dźwięk. I cztery K również możemy zrobić pięknego zooma. Powiększenie cyfrowe do osiemnastu. Szału nie robi, ale jest.
Pierwsze wrażenie, piękny wizualnie. Genialny ekran, przepiękny ekran, wspaniały ekran. Dobrze grają głośniki. Ale jest to dalej średniak. Przynajmniej takie zdobył moje wrażenie. Mimo to wszystko chodzi płynnie, płynniej niż we flagowcach, a to jest ważne. Jeśli kamera nie jest Twoim priorytetem, to ten smartfon robi wrażenie. Pierwsze wrażenie. A recenzja kamery, jak i tego smartfona, za kilka dni, jak go trochę poużywam. Pozdrawiam i polecam. Linki w opisie.